Cześć, witam Was w kolejnym programie z serii Kij w mrowisko. Dzisiaj chciałbym poruszyć właściwie dwa tematy związane z drogą zwykłej, cywilnej osoby do pozwolenia na broń. Mianowicie chciałbym porozmawiać troszeczkę o zasadności istnienia klubów oraz o sensowności samych egzaminów związanych z uzyskaniem pozwolenia na broń. W Polsce prawo wymusza, żeby praktycznie każdy cywilny posiadacz broni należał czy to do klubu strzeleckiego, czy do stowarzyszenia o charakterze kolekcjonerskim. I muszę Wam szczerze powiedzieć, że ten przymus przynależności do klubu no bardzo trąci poprzednim systemem. Wiele osób może się teraz oburzyć i powiedzieć: hej Mateusz, no ale i tak przecież by się należało do klubu, bo gdzieś trzeba się nauczyć strzelać, a przecież i tak by się należało do klubu, a przecież kluby to są dobre, bo są pierwszym etapem weryfikacji, czy osoba się nadaje. To jest pierwsze oczko sita, żeby ewentualnie odsiać osobę, która mogłaby stanowić zagrożenie. Serio? Jakby, czy mamy tak z prawem jazdy, że potrzebujemy klubu motoryzacyjnego, żeby się nauczyć? Otóż nie. Korzystamy z usług komercyjnych, prywatnych szkół nauki jazdy. One muszą być oczywiście odpowiednio certyfikowane, natomiast wciąż są to prywatne firmy, które nas uczą jeździć samochodem w celu, ażeby przygotować nas do egzaminu. Argument, że środowisko klubu jest pierwszym etapem sita, żeby ewentualnie odwieść osobę nieodpowiednią od posiadania broni, naprawdę chcemy się godzić na to, żeby środowisko, inni ludzie na podstawie swojego widzimisię decydowali o tym, jakie mamy prawa? Czy nie od tego właśnie mają być organy policji w naszym przypadku, choć o tym, czy pozwolenie na broń powinno być wydawane przez policję, to jest też osobny i bardzo ciekawy, ciekawy temat, na pewno swoją drogą dość kontrowersyjny. No do mnie ten argument nie trafia po prostu. A poza tym tak naprawdę powiedzcie mi, bo ja się może z tym nie spotkałem, ja jednak żyję w pewnej takiej swojej bańce, swojego środowiska, swojego otoczenia. Czy znacie taką sytuację, że faktycznie jakoś organy klubowe odwiodły kogoś od zrobienia pozwolenia w jakikolwiek sposób? Dajcie znać. Mi się nie zdarzyło być świadkiem takiej sytuacji w jakimkolwiek sensownym kontekście. No nie mówiąc o tych przypadkach, kiedy dla zasady betonowi panowie, o których była mowa w poprzednim materiale tego formatu, no po prostu nie chcieli, żeby dla zasady ktokolwiek uzyskiwał pozwolenie na broń.
I z jednej strony, przygotowując się do nagrania tego materiału, tworząc skrypt, ja chciałem powiedzieć, że ten wymóg przynależności klubowej to jest taka spuścizna czasów poprzedniego systemu, czasów komunizmu. Natomiast jeżeli zagłębicie się w to, jak wygląda prawo do broni w innych krajach europejskich, to zorientujecie się, że ten wymóg przynależności do klubu, on wcale nie jest charakterystyczny dla państw byłego bloku wschodniego. Państwa Europy Zachodniej w zdecydowanej większości również tego wymagają. Więc wydaje mi się tak naprawdę, że bardziej niż o kontekst historyczny chodzi tutaj o taką potrzebę państwa do kontroli, potrzebę państwa do tego, żeby obywatel nie działał na własną rękę, że co prawda można uprawiać strzelectwo, ale nie można go uprawiać indywidualnie. Trzeba być członkiem, trzeba przynależeć do grupy. I też nie chciałbym być źle zrozumiany. To nie tak, że ja uważam, że kluby strzeleckie z natury są złe. Absolutnie nie. Ja sam w wielu i dla wielu już pracowałem. W dużej mierze pewnie wiele z nich istnieje w ogóle dlatego, że muszą. Natomiast kluby same w sobie mogą być jak najbardziej w porządku środowiskiem. Ludzie należą do stowarzyszeń z własnej woli. Natomiast w momencie, kiedy jest tego przymus, no to mi się zapala lampka. Gdyby coś było dobre, to nie trzeba by było ludzi do tego zmuszać. Droga do pozwolenia w Polsce wymaga także zdania albo egzaminu przed policją, albo egzaminu na patent strzelecki dla pozwolenia do celów sportowych. Ja zacznę od tego egzaminu na patent strzelecki, który jest mi jakoś bliższy. Ja uważam znowu, z jednej strony ten egzamin musi być w obecnym systemie, bo tego wymaga ustawa o broni i amunicji. Z drugiej strony uważam, że egzamin na patent strzelecki mógłby być prowadzony w sposób dużo bardziej życiowy, dużo bardziej faktycznie. Wymogi egzaminu powinny według mnie dużo bardziej uwzględniać to, co faktycznie osoba po zdaniu egzaminu i uzyskaniu pozwolenia będzie robiła. I tutaj znowu możecie powiedzieć, hej Mateusz, nie miej pretensji do egzaminu na patent strzelecki, że no traktuje o de facto całkiem wyczynowym strzelectwie sportowym. No ja będę miał tutaj mimo wszystko troszeczkę pretensji, ponieważ te strzelania, które mamy na egzaminie na patent, to one nawet nie traktują jakoś szeroko samego strzelectwa sportowego. Ja tutaj nie postuluję, żebyśmy na egzaminie na patent strzelali ogniem ciągłym z wykorzystaniem amunicji zapalającej.
Strzelania patentowe, jak i zakres wiedzy do egzaminu na patent, no bardzo ściśle się zawężają na bardzo konkretnej dziedzinie strzelectwa sportowego. Przeciętna osoba, która zdaje egzamin na patent strzelecki, nie wie prawie nic o strzelaniu dynamicznym, nie wie nic o formule CAS, nie wie prawie nic o strzelaniu długodystansowym. Jakby okej, strzelanie z pistoletu bocznego zapłonu na 25 metrów, strzelanie z karabinka na 50 metrów leżąc, to jak najbardziej są dyscypliny sportowe i nie mam tutaj jakiejś szczególnej pretensji, że one istnieją. Natomiast kładzenie tak dużego nacisku na tę taką wyczynową, olimpijską część strzelectwa sportowego kosztem innych konkurencji, innych rodzajów strzelań sportowych, które nie ukrywajmy, często będą dużo bardziej w polu zainteresowania osoby, która nawet do celów sportowych to pozwolenie uzyskuje, no jest w mojej opinii takie bardzo zawężające. Ma to też drugą stronę. Zdanie egzaminu na patent strzelecki, no patrząc tak z perspektywy osoby, która ze strzelaniem nie miała nigdy do czynienia, jest trudne, zwłaszcza jeżeli będziemy pamiętać o tym, że musimy naprawdę bardzo dużo przepisów sportowych chociażby wykuć po prostu na pamięć. Swoją drogą wkuwanie na pamięć słynnej tabelki też uważam za jakieś nieporozumienie. To trochę tak, jakby na egzaminie na prawo jazdy wymagać znajomości wymiarów tablicy rejestracyjnej. Ja wiem, że były takie lata, kiedy było to wymagane, natomiast według mnie to jest podobny poziom absurdu. Ja bardzo długo na kursach na patent, które ja prowadzę, jakoś tak z automatu mówiłem, no tak, musicie się nauczyć tej tabelki, ale w zasadzie dopóki nie będziecie wyczynowym strzelcem, no to nie ukrywajmy, że ona wam się jakoś szczególnie nie przyda. Po czym miałem przyjemność porozmawiać z pewnym wyczynowym strzelcem już na takim poziomie, że jeździ na Mistrzostwa Polski. I on mi powiedział: Mateusz, ale ja nie znam regulaminowych ograniczeń pistoletu, z którego strzelam. Ja po prostu do nich raz zajrzałem, jak sobie ten pistolet konfigurowałem i tyle. Ja teraz wiem, że ten pistolet spełnia te wymogi i tyle. Dążę do tego, że egzamin na patent wymaga stosunkowo dużo nauki, zarówno części teoretycznej, jak i praktycznej. I daje osobie, która zdobywa patent strzelecki, uzyskuje pozwolenie, daje takie fałszywe przeświadczenie, że ona jest dobrze wyszkolonym strzelcem, że ona się nauczyła. Daje przeświadczenie, że zdała patent strzelecki, więc będzie dobrze strzelała z pistoletu w dziewiątce. Totalnie może iść i strzelać strzelanie dynamiczne i już będzie w tym świetna od razu.
Strzelanie takie stricte olimpijskie, jakie funduje nam egzamin na patent strzelecki, według mnie bardzo upośledza taką świadomość swojego otoczenia. Sytuacja, gdzie mamy bardzo statyczne stanowisko, najczęściej ze stoliczkiem. Nie jest to znowu nic złego, natomiast zamykanie się tylko na ten rodzaj strzelectwa w momencie, kiedy uzyskuje się uprawnienia na naprawdę szeroki wachlarz broni, no jest według mnie trochę szkodliwe. Poruszę jeszcze temat egzaminów na policji, bo przecież możecie powiedzieć, Mateusz, ale wcale nie trzeba zdawać egzaminu na patent, przecież można zrobić pozwolenie do celów kolekcjonerskich, zdać egzamin na policji. I tutaj te egzaminy bardzo różnie wyglądają, ale najczęściej policja egzaminuje na broni, jaką akurat gdzieś tam mają na stanie. Różnie jest w różnych województwach, różne WPA różnie te egzaminy przeprowadzają, choć no oczywiście według określonego schematu. Natomiast znowu, najczęściej zdaje się na Glocku, jakimś tam Glauberycie czasami, na strzelbie na Mossbergu i wymaga się od zdającego, po pierwsze, żeby on bardzo dobrze znał budowę tej broni, gdzie są to po prostu konkretne modele. I to, jak jest zbudowany Glauberyt czy Mossberg, może się mieć nijak do tego, jak będzie zbudowany pistolet, strzelba, którą osoba zdająca pozwolenie koniec końców kupi. I znowu, nie ma nic złego w tym, żeby wiedzieć, jak rozłożyć Glocka, Glauberyta czy Mossberga, nie zrozumcie mnie źle. Natomiast znowu, robiąc analogię do prawa jazdy, trudno mi jakoś nie odnieść wrażenia, że to jest trochę tak, jakby prawo jazdy zdawało się na radiowozie i trzeba było umieć nazwać wszystkie elementy silnika w kij SID, bo taka akurat jest w policji. Konkludując, mam wrażenie, że zarówno ten egzamin na policji, jak i egzamin na patent strzelecki, one obejmują bardzo wąskie zagadnienia i obejmują je przy tym bardzo dokładnie. I samo to, że się czegoś dokładnie nauczycie, nie jest absolutnie szkodliwe, natomiast to, że się dokładnie nauczycie jakiejś wąskiej dziedziny, żyjąc w pewnej nieświadomości, jak szeroka jest cała dziedzina, w mojej opinii jest nieco szkodliwe.